W większości innych spraw radzimy sobie z okolicznościami nie według słusznych założeń, ale przede wszystkim wedle złego nawyku. To stwierdzenie otwiera drzwi do zrozumienia, jak nasze nawyki kształtują nasze życie w erze cyfrowej. Zastanów się na chwilę, czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak media społecznościowe, wiadomości, nawet gry wideo rywalizują o twój cenny czas. Jak producenci treści dosłownie walczą zębami o twoją uwagę, często wykorzystując gniew i oburzenie jako przynętę, by cię przyciągnąć. W dzisiejszych czasach jesteśmy zasypani informacjami, które są równie nieistotne dla naszego życia. Czy naprawdę potrzebujesz wiedzieć, ilu znanych ludzi kupiło nowy dom lub czy ktoś przefarbował swoje włosy? Te fakty nie mają większego znaczenia dla twojego dobrostanu, realizacji twoich celów czy ogólnej satysfakcji z życia. A jednak codziennie pozwalasz, by te drobnostki okradały cię z jednego z najcenniejszych zasobów, czyli twojego czasu i uwagi. Dziś pokażę ci, jak stoicyzm może ci pomóc odciąć ten nieustanny strumień nieistotnych danych i na nowo skoncentrować się na tym, co naprawdę się liczy. Jak możemy użyć mądrości starożytnych filozofów, aby przestać żyć życiem narzuconym przez innych i zacząć żyć autentycznie według własnych zasad. Jesteś gotów odzyskać kontrolę nad swoim życiem? Oto dwanaście zasad stoickich, które ci w tym pomogą, a więc zaczynajmy. Numer jeden. Zacznij żyć poza ekranem. Świat, który znamy dzisiaj, jest gigantycznym teatrem pełen barwnych ekranów, świecących całą dobę, siedem dni w tygodniu. Każde urządzenie w twoim domu konkuruje o twoją uwagę. Telefon, telewizor, tablet, nawet twój zegarek. Media społecznościowe przyciągają cię, obiecując najnowsze plotki i niezbędne aktualizacje od znajomych, których nie widziałeś na oczy od lat. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, ile życia przecieka ci przez palce, kiedy jesteś zanurzony w cyfrowym świecie? Zapamiętaj jedno. Każda minuta spędzona na przewijaniu telefonu to minuta, której już nigdy nie odzyskasz. Ile książek mogłeś przeczytać w tym czasie? Ile kilometrów mógłbyś przebiec? Ile niezapomnianych rozmów mógłbyś przeprowadzić? Pomyśl o tym. Czas to twoje najcenniejsze aktywo, a jednak tak łatwo pozwalamy, by inni nas okradali z niego. Wyobraź sobie teraz inny dzień. Dzień, gdy po przebudzeniu nie sięgasz instynktownie po telefon. Zamiast tego rozpoczynasz od kilku głębokich oddechów, rozciągania, może szybkiego spaceru, gdy świat jeszcze drzemie. Początek dnia bez cyfrowego szumu otwiera przestrzeń na spokój i skupienie. Czas dla siebie staje się wtedy czasem na osobistą refleksję, na planowanie dnia według własnych zasad, a nie impulsów wysyłanych przez powiadomienia.
Zacznij od małych kroków. Może to być godzina cyfrowego detoksu przed snem lub wyłączenie powiadomień na parę godzin w ciągu dnia. Odkryj, ile czasu i przestrzeni mentalnej możesz zyskać, kiedy świadomie zdecydujesz się wyłączyć ekran. I nie chodzi tu o całkowite odrzucenie technologii, bo przecież technologia ma nam służyć, a nie odwrotnie. Chodzi o zrównoważenie, o znalezienie harmonii między życiem online a offline. Podejmij wyzwanie. Zacznij żyć poza ekranem. Odkryj, co się stanie, gdy oddzielisz się od informacji o innych, choćby na chwilę. Może się okazać, że właśnie tam, w prawdziwym świecie, czekają na ciebie najpiękniejsze momenty. Momenty, które naprawdę zasługują na twoją uwagę. Momenty, które sprawią, że poczujesz się żywy. Numer dwa. Twórz, nie porównuj. Kiedy ostatnio otworzyłeś aplikację społecznościową i natknąłeś się na kogoś, kto osiągnął coś, czego pragniesz? To uczucie, gdy patrzysz na sukcesy innych i zaczynasz kwestionować własne osiągnięcia, zna chyba każdy z nas. Porównywanie się może stać się niebezpiecznym nawykiem, który podkopuje nasze poczucie wartości i hamuje naszą kreatywność. Ale co, jeśli zamiast tego zaczniesz tworzyć? Tworzenie własnych treści, budowanie życia według własnego pomysłu, to wszystko sprawia, że stajesz się aktywnym uczestnikiem, a nie tylko obserwatorem. Każda chwila poświęcona na porównywanie to moment stracony na tworzenie. Gdy tworzysz, to jesteś w trakcie eksplorowania swoich możliwości, poznawania siebie i rozwijania swoich pasji. Nie ma w tym miejsca na porównania. Za każdym razem, gdy znajdziesz się w pułapce przeglądania cudzych osiągnięć, zatrzymaj się. Przypomnij sobie, że to, co widzisz online, to tylko fragmenty, wyselekcjonowane momenty. To nie cała historia. Twoja historia jest równie ważna, a energię, którą mógłbyś poświęcić na zazdrość czy podziw, zainwestuj w coś, co możesz stworzyć sam. Pomyśl o satysfakcji, którą czujesz, kiedy coś tworzysz. Może to być cokolwiek, dzieło sztuki, pisany tekst, nowa umiejętność, nawet mały projekt. Wszystko to ma wartość, bo to wynik twojego wysiłku, twojej wyobraźni, twojego poświęcenia. To właśnie w tych momentach tworzenia znajdziesz prawdziwe zadowolenie. Przestań marnować czas na bezsensowne porównania. Zamiast tego zastanów się, jak możesz lepiej użyć tego czasu. Co możesz stworzyć? Co przynosi ci prawdziwą radość? Co sprawi, że na koniec dnia będziesz mógł powiedzieć, to ja to zrobiłem. To jest coś, co przyszło prosto ze mnie. Dzisiaj jest dzień, by zadać sobie pytanie, co chcę stworzyć? Co chcę dać światu? Co będzie świadczyło o mnie i mojej unikalnej podróży? Pamiętaj, w procesie tworzenia kryje się magia odkrywania siebie i budowania czegoś wartościowego. Zamiast porównywać, zacznij tworzyć. To jest twój czas. Zacznij go wykorzystywać mądrze.
Numer trzy. Czerp siłę z samotności. Samotność często jest postrzegana negatywnie, lecz w rzeczywistości może być potężnym narzędziem do osobistego wzrostu i samopoznania. W samotności mamy szansę zatrzymać się, odetchnąć i naprawdę zastanowić się nad sobą i swoim życiem. To cenny czas na refleksję, który pozwala nam lepiej zrozumieć nasze myśli, uczucia i wartości. Wykorzystaj momenty samotności, by skupić się na swoim wewnętrznym głosie. W codziennym zabieganiu, w natłoku obowiązków i społecznych oczekiwań, łatwo jest stracić z oczu to, co dla nas najważniejsze. Samotność daje przestrzeń do zadawania sobie pytań. Kim jestem? Co naprawdę chcę w życiu robić? Jakie są moje najgłębsze pragnienia i marzenia? Wykorzystaj ten czas na rozwój osobisty. Może to być medytacja, pisanie dziennika, czytanie książek rozwojowych, czy po prostu kontemplowanie przyrody. Te działania mogą pomóc ci lepiej zrozumieć siebie i swoje miejsce w świecie. Samotność to także okazja do rozwijania kreatywności. Kiedy jesteś sam, masz wolność do eksperymentowania, próbowania nowych rzeczy i wyrażania siebie w sposób, który może być niemożliwy w obecności innych. Może to być czas na malowanie, pisanie, komponowanie muzyki lub jakąkolwiek inną formę artystyczną, która pozwala wyrazić twoje wewnętrzne ja. Praktykowanie bycia samemu to także nauka bycia swoim najlepszym przyjacielem. Poznawanie siebie, akceptacja swoich wad i docenianie swoich mocnych stron to proces, który wzmacnia twoją samoocenę i pewność siebie. Pamiętaj, że samotność nie oznacza izolacji, to stan, w którym możesz odnaleźć głęboki spokój i klarowność, która często ginie w zgiełku codzienności. Numer cztery. Ceń ciszę w hałasie informacji. Wyobraź sobie poranek, kiedy otwierasz oczy i pierwsze, co słyszysz, to nie pisk budzika z wiadomościami czy powiadomieniami, ale spokój. Ten cichy moment może wydawać się dziś luksusem, ale to właśnie w tych chwilach możemy znaleźć prawdziwą wartość i sens. W świecie, gdzie każdy skrawek naszej uwagi jest oblężony przez niekończący się potok informacji, cisza staje się towarem deficytowym. Jest tyle hałasu, wiadomości, które pędzą, by nas zniewolić najświeższymi plotkami politycznymi, reklamy, które krzyczą o najnowszych trendach, które musisz śledzić. To wszystko może przytłaczać, odciągać od tego, co w życiu najistotniejsze. Znalezienie czasu na bycie samemu z sobą, na odłączenie się od tej nieustannej symfonii cyfrowej, to więcej niż tylko odpoczynek. To akt samozachowawczy, to budowanie fundamentu pod zdrową przestrzeń mentalną, gdzie możesz słyszeć własne myśli, zrozumieć własne uczucia i ostatecznie podejmować lepsze decyzje dla swojego życia.
Wyznacz sobie czas na cyfrowy detoks każdego dnia. Może to być godzina przed snem lub pierwsza godzina po przebudzeniu. Użyj tego czasu, aby czerpać z własnych myśli, aby pisać, czytać, medytować, cokolwiek, co pozwala ci ponownie połączyć się z sobą samym. Ceniąc ciszę, uczysz się także doceniać informacje, które są naprawdę ważne. Nie każda wiadomość wymaga twojej natychmiastowej reakcji. Nie każdy artykuł zasługuje na twoje skupienie. Kiedy wybierasz, na co poświęcić swój czas i uwagę, stajesz się bardziej świadomym konsumentem informacji, a twoje życie staje się bogatsze i bardziej wyważone. Ta cisza, ten czas dla siebie, to nie jest stracony czas, to inwestycja w siebie, która przynosi długotrwałe korzyści. To szansa na to, aby w tłumie hałaśliwych informacji odnaleźć własny, spokojny rytm oddychania, myślenia, bycia. To właśnie w ciszy możesz znaleźć swoją siłę i klarowność, która pozwoli ci poruszać się przez świat z większą pewnością i celowością. Numer pięć. Odkryj swoje prawdziwe pasje. Rozwijanie własnych pasji i zainteresowań to droga do głębszego zrozumienia siebie i tworzenia życia pełnego znaczenia. Zamiast podążać za trendami czy oczekiwaniami innych, zwróć się ku temu, co naprawdę sprawia ci radość i zaspokaja twoją ciekawość. Każdy z nas ma unikalne talenty i zainteresowania, które często pozostają niewykorzystane. Możesz kochać ogrodnictwo, astronomię, historię, muzykę, sporty ekstremalne, cokolwiek to jest, poświęć temu czas. Pasje te mogą wydawać się odległe od twojego codziennego życia, ale to właśnie one dodają życiu barw i głębi. Przyjrzyj się temu, co cię inspiruje. Czy są książki, które zawsze chciałeś przeczytać, miejsca, które chciałeś odwiedzić, umiejętności, które zawsze chciałeś nabyć? Teraz jest idealny czas, by zacząć. Nawet małe kroki w kierunku tych aspiracji mogą przynieść ogromną satysfakcję. Rozwijanie pasji to także sposób na wyjście poza rutynę i codzienne obowiązki. To okazja do uczenia się, eksplorowania i doświadczania radości z odkrywania nowych rzeczy. Może to również prowadzić do nawiązywania nowych znajomości z osobami o podobnych zainteresowaniach, co dodatkowo wzbogaca doświadczenie. Pamiętaj, że podróż w poszukiwaniu i rozwijaniu pasji to nie tylko odkrywanie nowych aktywności, ale także odkrywanie siebie. To proces, który pozwala ci lepiej zrozumieć, co sprawia, że czujesz się spełniony i szczęśliwy. Więc zamiast podążać za tym, co inni uważają za wartościowe, zacznij podróż do wnętrza siebie. Pozwól sobie na eksplorowanie, eksperymentowanie i świętowanie twoich unikalnych pasji. To twoja droga do życia pełnego pasji i radości.
Numer sześć. Przeżyj dzień bez porównań. Wyobraź sobie dzień, kiedy nie spoglądasz na życie innych przez pryzmat ekranu. Dzień, w którym nie ma przesuwania palcem po zdjęciach cudzych podróży, sukcesów, posiłków czy osiągnięć. Dzień, w którym skupiasz się wyłącznie na swoim życiu, swoich doświadczeniach, swoich uczuciach. To właśnie idea dnia bez porównań. W kulturze, gdzie media społecznościowe często nakłaniają nas do porównywania naszego życia z najlepszymi momentami innych, istotne jest, aby świadomie zrobić krok wstecz. Przeżywając dzień bez porównań, dajesz sobie przestrzeń na docenienie tego, co masz, na zrozumienie, że twoje życie jest unikalne i niepowtarzalne i że nie musi być mierzone cudzymi standardami. To nie jest tylko przerwa od mediów społecznościowych. To jest przerwa od mentalności porównywania, od ciągłej oceny siebie w kontekście innych. To szansa, by spojrzeć na swoje życie z nowej perspektywy, dostrzec to, co dobre, co cenne, co już osiągnąłeś. Przeżyj dzień skupiając się na sobie, na swoich myślach, uczuciach, na tym, co chcesz robić. To może być dzień na realizowanie własnych pasji, na odpoczynek, na spędzanie czasu z bliskimi, bez obawy, że gdybyś miał coś lepszego, to byłoby wartościowe. Zobaczysz, że życie bez ciągłych porównań jest spokojniejsze, szczęśliwsze, bardziej zadowalające. Zamiast gonić za tym, co mają inni, zaczniesz doceniać to, co masz. I może się okazać, że to, co masz, jest dokładnie tym, czego potrzebujesz. Przeżywając dzień bez porównań, otwierasz się na pełniejsze doświadczanie swojego życia, na jego autentyczność i prawdziwą wartość. Numer siedem. Żyj dla doświadczeń, nie dla pokazów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak często twoje doświadczenia są filtrowane przez pryzmat tego, jak będą wyglądać na Instagramie? Robienie zdjęcia pięknego zachodu słońca, filmowanie zabawnych momentów z przyjaciółmi, dokumentowanie każdego kroku swojej podróży. To wszystko może być wspaniałe, ale kiedy ostatnio pozwoliłeś sobie na pełne przeżycie chwili, bez myśli o udostępnieniu jej innym? Życie dla doświadczeń, a nie dla pokazów, to wybór bycia w pełni obecnym w każdym momencie. To decyzja, by doświadczać życia bezpośrednio, a nie przez ekran. Pomyśl o tym. Kiedy jesteś zajęty, próbując uchwycić idealny kadr, często przegapisz prawdziwą esencję chwili. Skoncentruj się na tym, co czujesz, widzisz, słyszysz i przeżywasz, zamiast myśleć o tym, jak to wszystko będzie wyglądało na twoim profilu społecznościowym. Pozwól sobie na cieszenie się chwilą, bez presji udokumentowania jej dla świata. Zamiast poświęcać czas na wybór najlepszego filtra, poświęć go na rzeczywiste odczuwanie, na rozmowy, na bycie z ludźmi, którzy są tu i teraz z tobą. To nie znaczy, że nie powinieneś robić zdjęć czy filmować ważnych chwil, ale jest różnica między zachowaniem wspomnień a życiem przez pryzmat tego, jak będziesz postrzegany w oczach innych.
Gdy żyjesz dla doświadczeń, a nie dla pokazów, odkrywasz głębsze znaczenie i satysfakcję w swoim życiu. Zadaj sobie pytanie, czy wolę pamiętać, jak czułem się, patrząc na zachód słońca, czy też jak wyglądało moje selfie z tym zachodem? Czy wolę wspominać rozmowę z przyjacielem, czy to, jak dobrze wyglądaliśmy razem na zdjęciu? Życie dla doświadczeń pozwala ci tworzyć głębsze, bardziej znaczące wspomnienia i relacje. To daje ci wolność od ciągłej potrzeby pokazywania i udowadniania. Pozwala na prawdziwe, autentyczne przeżycia, które są bogatsze i bardziej satysfakcjonujące niż jakikolwiek cyfrowy zapis. Numer osiem. Czytaj i ucz się nieustannie. W stoickim podejściu do życia nieustanna nauka i czytanie są kluczowe dla rozwoju intelektualnego i poszerzania horyzontów. Internet, jako potężne narzędzie edukacyjne, oferuje dostęp do szerokiej wiedzy poprzez kursy, podcasty i filmy edukacyjne. Jednak równie ważne jest zachowanie równowagi i unikanie nadmiernego zatracenia się w mniej wartościowych treściach cyfrowego świata. Stoicyzm, którego zwolennikiem był Marek Aureliusz, podkreśla wagę umysłu jako najcenniejszego zasobu, który posiadamy. Dlatego rozwój intelektualny jest nie tylko pożądany, ale i kluczowy w stoickiej filozofii. Aureliusz, choć nie przepadał za walkami gladiatorów, rozumiał ich społeczne i kulturowe znaczenie, co świadczy o jego dążeniu do równowagi między ideałami a realiami. Zachęcam do ciągłej nauki i czytania, pamiętając, że stoicyzm zawsze podkreślał znaczenie umysłu i jego rozwoju. Należy pamiętać, że życie to nie tylko zdobywanie wiedzy, ale również czerpanie radości z prostych przyjemności i dbałość o relacje osobiste. Chociaż czasem warto odpuścić i zrelaksować się przy mniej wymagających treściach, ważne jest, by nie tracić z oczu wartości, jaką niesie ciągłe kształcenie umysłu. Marek Aureliusz, jako cesarz i filozof, pokazał, jak ważne jest znalezienie harmonii między nauką a życiem codziennym, a jego podejście jest nadal aktualne i inspirujące. Numer dziewięć. Rozwijaj wdzięczność i pozytywne myślenie. Rozwijanie wdzięczności i pozytywnego myślenia to ważne kroki do doceniania i czerpania radości z własnego życia. Seneka mówił, że więcej cierpimy w wyobraźni niż w rzeczywistości, a więc pamiętaj o czerpaniu radości z chwil i dostrzeganiu pozytywnych sytuacji w codzienności. Zacznij każdy dzień od momentu refleksji, zastanawiając się, za co jesteś wdzięczny.
Ta praktyka pozwala nie tylko dostrzegać dobre strony życia, ale także uczy akceptacji trudności, znajdując w nich okazję do nauki i wzrostu. Pozytywne myślenie nie oznacza ignorowania problemów, lecz odnajdywanie siły i równowagi nawet w trudnych sytuacjach. To sposób na przekształcanie wyzwań w okazję do rozwoju i samodoskonalenia. Codzienne praktyki, takie jak prowadzenie dziennika wdzięczności, medytacja czy chwile spędzone na docenianiu otoczenia, mogą wpływać na twoje samopoczucie i postrzeganie życia. Pozwól sobie na czerpanie radości z każdej chwili, znajdowanie nauki w smutnych momentach i nigdy nie poddawaj się. Życie to szereg doświadczeń, z których każde może być źródłem wzrostu i satysfakcji. Numer dziesięć. Pamiętaj o odżywianiu i aktywności fizycznej. W dążeniu do harmonijnego życia kluczowe jest dbanie o nasze ciało, co przekłada się na zdrowie umysłowe i emocjonalne. Zrównoważone odżywianie i regularna aktywność fizyczna stanowią fundamenty zdrowego stylu życia. Zamiast restrykcyjnych diet czy intensywnych ćwiczeń, skup się na utrzymaniu zdrowego balansu i przyjemności płynącej z aktywności. Wybieranie pełnowartościowych posiłków, bogatych w składniki odżywcze i unikanie przetworzonej żywności to sposób na wsparcie naszego ciała i umysłu. Z drugiej strony, regularne ćwiczenia, takie jak spacery, siłownia czy pływanie, przyczyniają się nie tylko do lepszej kondycji fizycznej, ale również do poprawy samopoczucia psychicznego. Ciekawym aspektem dbania o zdrowe nawyki żywieniowe jest koncepcja, w której raz na tydzień możemy pozwolić sobie na jedzenie, czego chcemy. Chociaż może to wydawać się kuszące, często prowadzi to do zdenerwowania i refleksji nad swoimi wyborami, co z kolei motywuje nas do powrotu do zdrowszych nawyków. Tak samo jest z każdym wcześniejszym punktem. Jak zaczniesz je wykonywać i ustalisz sobie dzień, w którym nie przestrzegasz żadnych reguł, to zauważysz, jak bardzo tamte punkty poprawiły twoje samopoczucie. To rodzaj umiarkowania, który przypomina nam o znaczeniu równowagi i świadomego podejścia do odżywiania i aktywności fizycznej. Pamiętaj, że zdrowe ciało wspiera zdrowy umysł. Dbanie o nasz fizyczny i psychiczny dobrostan to nie tylko kwestia estetyki, ale przede wszystkim inwestycja w nasze ogólne samopoczucie i zdolność do czerpania radości z życia. Numer jedenaście. Ustal osobiste cele i skup się na własnej drodze. Ustalanie i realizacja osobistych celów jest nie tylko ścieżką do osiągnięć, ale również sposobem na skoncentrowanie się na własnej indywidualności i unikalnej drodze życiowej.
W procesie tego kształtowania życia kluczowe jest odwrócenie uwagi od porównań z innymi i skupienie się na własnych aspiracjach i wartościach. Posiadanie wyraźnych celów pozwala na nadanie głębszego sensu i kierunku własnym działaniom, a także na budowanie większej kontroli nad życiem. Nie chodzi tylko o osiągnięcia w obszarach zawodowych czy osobistych, ale także o realizację tego, co sprawia nam radość i satysfakcję. Realizacja celów wymaga realistycznego podejścia z jasno zdefiniowanymi, mierzalnymi i osiągalnymi krokami. Każde małe osiągnięcie, nawet jeśli wydaje się nieznaczące, jest ważnym elementem na drodze do realizacji większych aspiracji. Thomas Edison, który doświadczył wielu niepowodzeń podczas prac nad wynalezieniem żarówki, jest doskonałym przykładem determinacji i podejścia do trudności jako okazji do nauki. Jego historia pokazuje, że każde niepowodzenie jest częścią procesu i stanowi krok do ostatecznego sukcesu. W tym kontekście ważne jest również przypomnienie sobie, że skupienie na sobie i własnej drodze jest kluczowe. Zamiast porównywać swoje osiągnięcia i postępy do innych, warto skoncentrować się na własnych celach i wartościach. To pozwala na budowanie autentycznej ścieżki życia, która odzwierciedla nasze prawdziwe ja i przynosi prawdziwą satysfakcję. Pamiętaj, że każdy z nas ma swoją unikalną drogę i tempo rozwoju. Wyznaczanie i realizowanie osobistych celów to nie tylko kwestia osiągnięć, ale także proces samopoznania i budowania życia, które jest autentyczne i odzwierciedla nasze prawdziwe ja. Numer dwanaście. Nigdy nie jest za późno na zmiany i rozwój. Stoicka filozofia uczy nas, że każdy moment jest odpowiedni do rozpoczęcia zmian w naszym życiu. Niezależnie od wieku czy okoliczności zawsze jest możliwość podjęcia kroków ku rozwojowi osobistemu i samorealizacji. Stoicyzm podkreśla, że nigdy nie jest za późno na naukę nowych umiejętności, zmianę nawyków czy realizację marzeń. Przykładem determinacji i niezłomności w dążeniu do celów, mimo przeciwności losu, jest historia Władysława Strzemińskiego. Ten polski malarz i teoretyk sztuki, mimo utraty nogi i ręki, w wyniku pierwszej wojny światowej kontynuował swoją pasję i stał się jednym z czołowych przedstawicieli awangardy artystycznej w Polsce. Jego życie i twórczość świadczą o sile charakteru i zdolności przekraczania ograniczeń, które wydawałyby się nieprzekraczalne. Każdy z nas ma swoją indywidualną ścieżkę rozwoju. Porównywanie się do innych często prowadzi do niepotrzebnej frustracji. Stoicyzm zachęca do akceptacji własnej drogi życiowej, dostrzegania wartości w każdym przeżytym doświadczeniu i czerpania z nich nauki. Każdy moment jest dobry, by zacząć nowy rozdział w życiu. Skupienie na teraźniejszości i własnej drodze to klucz do spokojnego i pełnego życia.
Niezależnie od przeszłości, każdy krok naprzód jest ważny i wartościowy w budowaniu lepszego jutra. W drodze stoickiego podejścia do życia kluczowe jest znajdowanie równowagi i umiaru we wszystkich aspektach naszego istnienia. Stoicyzm nie jest sztywnym zestawem reguł, ale elastyczną filozofią, która dostosowuje się do indywidualnych potrzeb i okoliczności każdego z nas. Ważne jest, aby pamiętać, że nie wszystkie zasady będą pasować każdemu. Każdy z nas ma swoją unikalną ścieżkę i wyzwania, które na niej napotyka. Podczas gdy przechodzisz przez życie, skupiając się na sobie, a nie na innych, pamiętaj o wartości refleksji i samoświadomości. Wszystkie zasady stoicyzmu, które omówiliśmy, są zaproszeniem do głębszego zrozumienia siebie i świata wokół nas. To zachęta do osobistej podróży, w której każdy krok, niezależnie od tego jak mały, przynosi cenne lekcje i doświadczenia. Niech to przewodnictwo służy jako przypomnienie, że droga do osobistego rozwoju i szczęścia leży w zrozumieniu siebie i swoich potrzeb. Każdy dzień daje nową możliwość do nauki, wzrostu i poszukiwania radości w prostych przyjemnościach życia. Ciesz się każdą chwilą, doceń drobne sukcesy i nie bój się stawiać czoła wyzwaniom. Na koniec pamiętaj, że stoicyzm to podróż, a nie cel. To ciągłe dążenie do lepszego zrozumienia siebie i świata oraz znajdowanie spokoju wewnętrznego i satysfakcji w życiu, które jest autentyczne i zgodne z własnymi wartościami. Niezależnie od tego, gdzie jesteś na swojej drodze, zawsze jest czas na refleksję, rozwój i czerpanie radości z każdej chwili teraźniejszości. Każdy jest na tyle nieszczęśliwy, na ile się za takiego uważa.